Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Simsmasa. Jesteśmy coraz bliżej końca, a dzisiaj centrum handlowe? Dzisiaj inspiracja znowu jedyneczką. Centrum handlowe, bo może wyglądać jak centrum handlowe, ale nie do końca nim jest. Jest najbardziej pogmatwany build, jeśli chodzi o zakatalogowanie go w jakikolwiek sposób do bycia czymś. W każdym razie dzisiaj odtwarzam Solana Towne Center. W polskiej wersji wydaje mi się, że to było albo centrum handlowe Sabiny, albo dom handlowy po jeziorze, ale wydaje mi się, że to było centrum handlowe Sabiny nazwane. Ale mówię, ja bardziej kojarzę angielskie nazwy niż polskie, więc dla mnie będzie to Solana. Jeśli chodzi o samą jedyneczkę, Solana Towne Center było w Randce, właśnie w centrum, w downtown, tak jak mówiłam, jednak w trakcie mój pomysł przeszedł na bycie typowo, typowo właśnie takim centrum, tuż obok starówki, tuż obok naszego Old Town. Można powiedzieć, że jest to taki w jedyneczce może bardziej wyglądający jak jakieś centrum handlowe, ale jednak nazywane i jakby otoczka cała wokół niego jest właśnie a propos tego, że to jest takie miejsce dla całych rodzin, do spotkań. W samej Solanie można było kupić magazyny różne, jeśli było wgrane jakieś tam inne dodatki, to bywało, że to był fragmentem, gdzieś tam był to jakiś sklep z rzeczami dla zwierząt. Kawałek z tego to była oczywiście też jadłodajnia, restauracja i również sklepik z lodami był. No i dodatkowo taki mały game shop, może nie, że game shop, tylko właśnie taki sklepik. Takie miejsce, gdzie można było przyjść i pograć w różne rzeczy. Dodatkowo było fragment z fontanną, z ławeczkami, taki do posiedzenia. I zastanawiałam się, co ja tu mogę zrobić. Większość sklepów, można powiedzieć, już mamy, bo mamy w tej dzielnicy Pet Paradise, czyli mamy sklepy ze zwierzętami, nie, ale z rzeczami dla zwierząt, ze sklepem takim typowo wędkarskim. Mamy wielką restaurację fajną z sklepem z kwiatami. Możemy to prowadzić jako to lub prowadzić jako to. Mamy już w tej chwili również taki dom towarowy, zespół domków takich, znaczy zespół takich sklepików trzech. Mamy sklep z ciuchami, tam mamy sklep taki ostatecznie z pierdółkami, z jakimiś upominkami, ale też z miśkami, z przynajmniej udawanym byciem sklepem z rzeczami do pakowania prezentów czy do włóczkowania. No i tam mamy taką małą kafejkę, możemy też tam to jako prowadzić jako restaurację, co kto woli i jak i jaki typ Wam akurat odpowiada. Fajnie, bo można też, jak ktoś prowadzi jakąś tam rozgrywkę i potrzebuje różnych rzeczy, to można też zmieniać mu funkcję w zależności od aktualnych potrzeb. I stwierdziłam, że nie będę robić kolejnego sklepu z przeróżnymi rzeczami. Chociaż też jest możliwość zrobienia, może kiedyś przerobię to na jeszcze inny typ, bo można by było tutaj nawrzucać, nie wiem, jakiś sklep z meblami może i traktować to jako galerię. Bo sama forma jest taka galeriowa. Ja bardziej z tego zrobiłam właśnie galerię handlową niż to było wcześniej, przynajmniej w postaci formy zewnętrznej. Też jak gdzieś tam wpisałam sobie Solana w Google, to istnieje coś <laughs> takiego jak właśnie Solana Town Center. I jest to taka można powiedzieć, albo taki market, albo właśnie typowo taka galeryjka handlowa. A ja się zdecydowałam, że jest to jakby oznaczone jako restauracja, ale można tam tak naprawdę kupić tylko lody praktycznie i jakieś picie, bo stwierdziłam, że zainspiruję się tą lodziarnią, bo mamy już tutaj restaurację, taką restaurację, możemy sobie przerobić na taką restaurację też tą kafejkę, która jest w tych domkach towarowych jakby. Natomiast tutaj stwierdziłam, że to by była kolejna tutaj jakaś taka typowa, klasyczna kafejko, restauracja. A było tam a propos tej, w ogóle ten stojak z lodami, no żeby to dodali do czwórki, no to by było super. Możecie zrobić oczywiście to jako restaurację, czy dorzucić to jedzenie do restauracji, ale zrobić też w ogóle jakby dało się wstawić to właśnie jako, tak jak są te festiwalowe, to właśnie być taka z lodami, żeby była. Czy tak jak są te fragmenty, że można faktycznie kawiarnię i kupić kawę tam i jakieś pierdółki, czy tak jak jest bar, to żeby też coś takiego było na lody. I ja wiem, że lody doszły w pakiecie tak naprawdę, ale jak już tak przechodzą przez te wszystkie swoje rzeczy i dorzucają jakieś rzeczy, to dlaczego nie mogłoby zostać dorzucone coś takiego? To by było cudowne, tak jak właśnie w jedynce. Jak coś się dochodziło, coś się zmieniało, to się zmieniały przeróżne rzeczy. I tutaj też dochodzą jakieś tam festiwale, coś w tym stylu, dochodzą czy te takie dojeżdżenia na wrotkach chyba, jak dobrze pamiętam, no jakby pojawiają się te rzeczy i brakuje mi właśnie czegoś takiego w tym wypadku, takie mniejsze jakieś właśnie straganiki, właśnie stragany, sklepiki. Tak jak zresztą mają te sklepiki takie wolno stojące, że można postawić budę dosłownie. To może w tym wypadku nie budę, a taki wózek, tak? Tego mi bardzo brakuje, dzięki temu można by było właśnie zrobić z tego typowo galerię handlową i dorzucić wtedy coś takiego. No a niestety w tym wypadku nie jest to możliwe i gdzieś tam coś musimy wybrać. No ale ja ostatecznie zdecydowałam się, że każdy może to przerobić jak chce, dorzucić właśnie jakiś sklep, nie sklep, cokolwiek. A ja się zdecydowałam, że nie było, nie ma i dawno, bardzo dawno, bo chyba to na Sims Weeku. Jak ja to nagrywałam tutaj, to właśnie dajcie mi znać, ale wydaje mi się, że nie, że wydaje mi się, że to na Sims Weeku, ale w tej chwili nie <laughs> będę sprawdzać. Robiłam dawno, dawno temu właśnie kręgielnię i stwierdziłam, że to będzie świetny pomysł. Zrobimy z tego pseudo, znaczy zrobiłam z tego pseudo restaurację, a tak naprawdę pseudo lodziarnię.
Bo to fajnie się właśnie wkomponowuje w sam klimat tego, że jest to kręgielnia. Jest duże to pomieszczenie, mamy dwie, fakt, że tylko dwa tory do kręgli, ale jest ta część właśnie kręgielni, jest ta taka część do posiedzenia, jakiegoś takiego pseudobaru, poczekalni. Jest oczywiście wielka część z toaletami, jak to w każdej galerii, i jest też to taki arcade, takie miejsce, gdzie można sobie pograć w różne rzeczy i tam też powrzucałam. Więc w moim wypadku z takiej galerii typowej przeszło to w takie bardzo społeczne miejsce, gdzie możecie przyjść, coś porobić i uważam, że najlepiej się do tego sprawdza. Można tak naprawdę nie robić z tego restauracji, przerobić to na zwykłe jakieś tam miejsce publiczne, czy na kawiarnię, czy na coś. Ale stwierdziłam, że to będzie taka wartość dodana, że będzie można przyjść i coś faktycznie tam jeszcze zjeść dodatkowo. Także nie będę tego uważać za lodziarnię, jeśli chodzi o zrobienie, bo lodziarnię to robiłam kiedyś budkę taką z lodami właśnie. I to bardziej rozważam jako lodziarnię, bardziej uważam to za taką kafejkę, kręgielnię. Tak jak na kręgielni możecie sobie właśnie zamówić jakieś tam frytki zazwyczaj z baru, tak, jakieś picie. Tak i tutaj możecie głównie lody, ale też i właśnie sobie strzelić jakieś tam podstawowe rzeczy kawiarniane, barowe. I też przy okazji chciałam zrobić coś innego, bo też kawiarnie, czy właśnie cały czas jakieś sklepy, nie sklepy, to też za dużo. Mimo wszystko, że jest to jednak centrum tak zwane, to jest to mała miejscowość, bardziej taka klasyczna, taka podmiejska, nie wiejska, ale podmiejska. Więc tutaj jakieś wielkie galerie handlowe nie miałyby racji bytu, a właśnie takie pojedyncze, jakieś bardziej lokalne rzeczy. Ale jak najbardziej sam budynek jest na tyle duży, że możecie to przerobić na wszystko, co chcecie. Na właśnie jakiś sklep meblowy, na jeszcze innego typu restaurację. Tam w przypadku Solany, tej prawdziwej z jedynki, to tam była ta taka typowa restauracja czerwona, albo ona się zamieniała chyba na tą tiki, taki clown burger. I nie wiem, czy to się nazywało jakoś tam clown burger, czy coś takiego. Ale ja się skupiłam bardziej na tej części towni niż na typowo center czy tam galery, nie? I ostatecznie jestem mega zadowolona, bardzo dobrze to wygląda. Każda rzecz dopełnia się, mimo tego, że każda jest różna całkowicie. A to jest największa działka i ta największa działka zawsze wygląda tak mega, mega, mega molochowo, więc postarałam się i mam wrażenie, że mi się udało trochę ją tak zmniejszyć, że jednak jest to duży element, ale nie jest on taki przytłaczający tam. I starałam się oczywiście, żeby każda rzecz do siebie pasowała w tej okolicy i tą dzielnicę mamy zakończoną. Ale też już mamy bardzo, bardzo blisko końca, więc kolejną dzielnicę możemy tak naprawdę po całości już ocenić, więc dajcie znać, jak Wam się podoba i ten build, i cała dzielnica w takiej właśnie ostatecznej całości. Dajcie znać, co Wy robicie na tej działce i jak wygląda Wasze wykorzystanie tego fragmentu tutaj. Ja nie będę przedłużać, bo tak jak mówiłam, staram się w miarę codziennie wypuszczać, ale w miarę krótkie filmiki, żeby dla Was było ciekawie, a żebym ja też codziennie nie wypstrykała się z mojego gadania. Także zapraszam do komentarzy, widzimy się w komentarzach. 22 Kończy się rozdawajka. Do 22 do zerowej można powiedzieć, że można wrzucać rzeczy. Regulamin jest w opisie, może komuś jeszcze się uda tak na szybkiego coś dorobić. Także zapraszam jak najbardziej do zabawy. I jak zwykle, jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. Widzimy się w komentarzach i do usłyszenia jutro. Pa, pa!